Cześć, witam. Witam na moim kanale w lipcu. Robimy sobie takie czytanie na lipiec ogólne z pytaniem, co do Ciebie czuje? Co osoba, o której myślisz, do Ciebie czuje? Pytamy się, zaglądamy w energię. Zobaczymy, jestem ciekawa, co do Ciebie czuje? Co do Ciebie czuje ta osoba, o której myślisz? Co do Ciebie czuje? Proszę o jasny przekaz. Co ta osoba, o której myślisz, do Ciebie czuje? Mamy pierwszą kartę. Co osoba, o której myślisz, do Ciebie czuje? Jejku, jak leci. <laughs> Fru, fruwa. One fruwają, te karty. Co osoba, o której myślisz, do Ciebie czuje? Proszę o jasny przekaz. Mamy trzy karty. Zrobimy sobie chyba z sześciu może. Z sześciu kart. Jejku, przepraszam Was, ale ja muszę te karty po prostu zbierać. Zbierać po całym pomieszczeniu. Co ta osoba, o której myślisz, do Ciebie czuje? Dobra. Co ta osoba do Ciebie czuje? Okej. Mamy te sześć kart. Spojrzę sobie jeszcze tu. Mhm. Dziękuję, pięknie. Dobrze, i sprawdzamy. Ojejku, jakie otwarcie. Boże, jakie otwarcie. Otwarcie jest, jak u Hitchcocka, słuchajcie. Trzęsienie ziemi, a potem tylko napięcie wzrasta. I wiecie co, chyba to powiedziałam właśnie w, tej, w tym momencie, w którym trzeba było, bo tak, tak tutaj jest. Dosłownie tak tutaj jest. Najpierw jest trzęsienie ziemi, a potem, a koniec to już w ogóle. Ja cię nie mogę. E, powiem Wam tak. Może przeczytam po prostu taki, <clears throat> taki jakby sotero skład, bez dopowiedzeń. Tak jak ja to um, widzę na podstawie kart, które dostałam w tym momencie. Tych, które wyleciały. I, i na, tak, taki rozkład sobie zostawimy, bez dopytywań, bo to też ma swój, to też ma swój urok. E, I teraz tak, co jest chwilę, chwilkę, kurde, co jest chwilkę przed, przed tym rozkładem? A pytamy, co, co czuje do ciebie ta twoja osoba? Tak, tak, jest coś takiego. Ja chyba ogólnie robię czytanie do mężczyzn. Wiadomo, że możemy energię odwracać i to wy oglądając wiecie, o kogo chodzi. Natomiast um, tu mi strasznie wybija energia kobieca. Strasznie wybija mi energia kobieca. Było coś w ogóle wow.
Było coś pięknego między ludźmi. Jakaś pełnia uczuciowa, pełnia satysfakcja w relacji ogromna, a, bo tu aż po prostu mamy wysyp kielichów. Chwilę przed tym pytaniem, co do ciebie czuje ta osoba, to chwilę przed tym <clears throat> jest um, wysyp kielichów, jest pięknie, emocjonalnie, taka pełnia, taką głębię ktoś czuje. I to jest wszystko jeszcze mm, podbite taką ogromną stałością. To nie jest takie, wiesz, zakochałem się i, i mam motyle w brzuchu. Wiadomo, że ten moment w relacji też jest mocno intensywny, ale tu są uczucia um, nie dość, że takie bardzo satysfakcjonujące, to jeszcze bardzo uziemione, czyli ta relacja jak gdyby ma już jakąś przeszłość, jako, jakieś ugruntowanie. Ta, te uczucia z tą osobą mają jakieś ogromne ugruntowanie. E, e, jest i po, za chwilę i za chwilę ktoś tą relację ocenia, chce w tej relacji sprawiedliwości i pokazuje się energia kobiety, która <clears throat> mocno intelektualnie po prostu patrzy na relację. Wchodzi w ten moment etap, kiedy, wiecie, motyle w brzuchu troszeczkę odfruwają, um, okulary, jak to się mówi, różowe z oczu opadają i oceniam w jakiś sposób tą relację. Zaczynam ją oceniać, nie? Nie na podstawie motyli w brzuchu, tylko na podstawie chyba codziennego życia, tego jak oboje funkcjonujemy w tej relacji. I taka kobieta się tutaj pojawia i jednocześnie przy tej ocenie relacji ta kobieta nabiera jakiejś pewności, jakiejś wartości siebie. Ona przy ocenie tej relacji bardzo wzrasta, która jest typowo intelektualną oceną. Ona przy tej ocenie tej relacji wzrasta, staje się cesarzową. Co tu może być ciąża, ale, ale, ale nie musi. Natomiast i ta kobieta nie dość, że jest, ma jakąś wielką pewność siebie w tej relacji, jakoś tak wzrosła w tej ocenie tej relacji. Wzrosła, to jednocześnie jest bardzo uduchowiona. A jest bardzo w kobiecej takiej energii, takiej bardzo duchowej, jakby dużo przeżyła i ta relacja ją jakoś nawet już otworzyła, powiem szczerze, na inne, nawet nie na, nie do końca tylko na rewiry tej relacji, tylko ogólnie ją to wszystko otworzyło na, na życie, na duchowość, na to, że patrzę na życie głębiej. Widzę w życiu więcej. Um, Nie patrzę na moje życie przez pryzmat tego, kim ja jestem w relacji. Ja jestem cesarzową, bo nabrałam ogromnego doświadczenia i ogromnej mądrości. Dlatego jestem cesarzową. Jednocześnie chwilę przed wszystkim, co tu się zaraz wydarzy, a dużo się wydarzy, jest jak, jakiś świadomość, że ta osoba, o której myślę, jest moją osobą docelową, jakoś przeznaczeniową i jeszcze przy tym jest wielki pociąg jakby seksualny, wielka atrakcyjność jednej osoby wobec drugiej. I teraz, co ta osoba do ciebie czuje? Pytamy się o ten moment. Mówię, i na, chwilę wcześniej było takie wow. To teraz intro, które zrobiłam, to jest wszystko piękne. A, i przy tym nowym początku jakimś, bo tu jest jakiś nowy początek, możliwość, jakaś szansa, żeby się na nowo zadziało między nami. I przy tym wszystkim pojawia się um, wieża, słuchajcie. I tak się zaczyna w ogóle rozkład. Coś, co czuje do mnie ta osoba? Co ta osoba do mnie czuje? Ona czuje w tym momencie, że ta szansa, która przed wami chwilkę temu była, w tym asie, ta szansa po prostu się rozwaliła. Jest koniec, nie udało się. Była możliwość, z której ktoś nie skorzystał. Nie skorzystaliśmy? Była możliwość, było okienko czasowe, żeby tu się zadziało i się nie dzieje. Wszystko runęło. Wszystko runęło. I, i dlaczego, słuchajcie, runęło? Co ta osoba do mnie czuje? Ta osoba czuje, że wszystko runęło, nie ma gruntu, na którym moglibyśmy od nowa budować? Jakby, nie, jakbyśmy nie mogli budować... Hmm, to jest takie tutaj, może to nie będzie do wszystkich. Jakbyśmy nie mogli budować tylko na ogniu, który jest między nami, na pożądaniu. Nie możemy tylko na tym budować. Na tym są zgliszcza. Teraz to do mnie przyszło. Na tym są zgliszcza. Jakby na takim działaniu ad hoc, co będzie, to będzie, takim, wiecie, na takim rozpaleniu. Nie możemy działać na takich obrotach, bo wtedy jest wieża. I ta osoba, co ona czuje? Ona czuje, że... Kurde, ta osoba jest w takim momencie, jak to się mówi, zakrętu. Zakrętu, w którym ona bardziej się skupia na tym, co ta relacja z tobą jej zabrała. A coraz mniej, albo w tym momencie mało skupia się ta osoba na tym, co ta relacja jej daje. Dla tej osoby w tym momencie szklanka jest do połowy pusta. Skupia się na negatywach ta osoba. W tej relacji, w, ty, w tej relacji ta osoba skupia się na negatywach w tym momencie. I, i co do niej przychodzi?
Przychodzi do niej <laughs> chyba taka myśl, że tą relację, jeśli mamy budować i nie ma być wieży, jeśli to ma nie runąć, jeśli to ma nie runąć, to tylko kiedy zaczniemy budować tą relację na, na czymś przemyślanym, na planie. Musi być plan. Ta osoba czuje, że w tej relacji, żeby się udało, musi być plan. Nie możemy bazować tylko na pożądaniu, bo mówię, ta osoba pokazuje się w kartach, tak jak chwilę temu mówiłam, bardzo mądrej osoby, która nabrała jakiejś wiedzy, jakiejś świadomości, takiej głębszej, jakby ją, jakby jej nie zadowala już tylko, nie wiem, budowanie na pożądaniu, na chwili, na ogniu między wami. Ona dochodzi do momentu, że między nami, żeby było i działało, to musi być plan. Ale jak gdyby ta osoba ta osoba boi się, że ten plan może być zrujnowany przez jakieś tutaj, um, przez to, że będziecie ze sobą walczyć, że będziecie się konfliktować. Tu są jakieś nieczyste intencje. Ta osoba się tego boi w tej relacji. Nieczystych intencji. Mm. I ona się na tym skupia, że może tutaj być, ktoś może tutaj z was zagrać nieczysto. Ona się tego jak gdyby obawiała, bo ta osoba, ja ją czytam bardzo, ja ją czytam bardzo dobrze. Bo ona przed tym rozkładem, ona się pojawia bardzo dobrze. Ona się bardzo dobrze pokazuje w bardzo dobrych kartach. A ona się boi jakiejś nieczystości. Ktoś, że ona się boi, że może wy zagracie nieczysto. A, a, a czego ona chce? Ona chce mm, równowagi. Ta osoba ma czyste intencje. Ona chce przepływu między wami. Ona potrzebuje, mm, ona potrzebuje partnera do, do, roz, do rozmawiania, partnera życiowego, z którym mogłaby jakby mm, wszystko, jakby ciągnąć ten wózek razem, takiej równowagi, takiego partnerstwa. Ta osoba potrzebuje partnerstwa. Tylko mówię, ta osoba jest jakby w takiej mądrości, w pewności bardzo siebie, w rozkwicie i takim wielkiej mądrości życiowej. Nie, nie, nie że, wiecie, inteligencja to jest jedna rzecz, ale ta osoba po prostu jest, ta osoba jest po prostu w mądrości, w mądrości życiowej. Ona chce partnera. I wiecie co? Um, I na koniec miesiąca, co ta osoba do ciebie czuje? Tej równowagi nie ma.
i budowania na, na jakimś planie między wami. Nie ma, te, nie ma tego. Zaczęło się od tego, że ta relacja jakby gruchła w posadach. I słuchajcie, jak się kończy ta relacja z waszą osobą? Co ta osoba czuje na koniec miesiąca? No widzicie? Mówię, że Hitchcock, jak u Hitchcocka? Jest jak u Hitchcocka. Pierwsza karta i ostatnia. No, no mówię. Zaczęło się od trzęsienia ziemi, a zakończyło się y, trupami. Tu się ścieli trup. Ta osoba jest, co ona do was czuje, ona jest dobita. Ona jest w dobiciu, ona jest y, w bardzo ciężkiej po prostu energii y, intelektualnej, takiej duchowej. Y, no ciężko, ciężko. A i jeszcze raz źle. Bardzo źle. W dziesiątce mieczy. Jest ta osoba, ta osoba, co do was czuje, ona jest po prostu dobita. Ona jest po prostu dobita. Tak się kończy rozkład. To jest do kogoś. To jest do kogoś, kto to będzie oglądał, na pewno. Natomiast ta osoba się przedstawia w bardzo ładnych kartach jakiejś takiej mądrości życiowej, tylko nie ma planu na tą relację. Nie ma solidnego planu na tą relację. A jak gdyby um, opieranie rzeczy na, na pociągu seksualnym, na fizyczności, na atrakcyjności, e, to już jest za mało. To już jest za mało. Trzeba mm, znaleźć plan na tą relację, żeby miała ręce i nogi. Dobra, dzięki za oglądanie, dzięki za oglądanie do końca, dzięki, że jesteście ze mną, dzięki za piękne komentarze, za, za wszystko Wam dziękuję, słuchajcie, jesteście kochani. E, trzymajcie się cieplutko, e, bądźcie zdrowi, korzystajcie z urlopu i buziaki, pa pa.